Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia, no i oczywiście kariera Radomiakiem Radom. Mamy siedemnastego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i jesteśmy przed ostatnią kolejką rundy jesiennej. Gramy mecz wyjazdowy dzisiaj, słuchajcie, ze Śląskiem Wrocław, ale zanim to nastąpi, to rzecz jasna muszę Wam pokazać wyniki ostatnich spotkań. Mieliśmy mały taki delikatny kryzysik w Ekstraklasie jeszcze miesiąc temu, remisując dwa mecze z rzędu z Lechem Poznań i Pogonią Szczecin, chociaż w gruncie rzeczy, patrząc na tabelę, to były dobre wyniki, no bo Lech Poznań bardzo mocny, tu z Pogonią troszeczkę pech, ale też zawsze Pogoń niebezpieczna, więc w sumie te dwa punkty można rozpatrywać jako, jako dobre spotkania, chociaż z tą Pogonią, tak jak mówiłem, szkoda straconej bramki w ostatniej minucie. Ale dalej. Graliśmy z Manchesterem City, to Wam pokazywałem, żegnamy się z europejskimi pucharami na kilka miesięcy. No i dalej mamy mecz z Cracovią na wyjeździe, wygrany jeden do zera po bramce Miłosza Torunia i dalej mecz z Zagłębiem Lubin. E, tutaj pokonaliśmy gości jeden zero, też mecz, na którym mieliśmy pełną kontrolę, mecz, który tutaj tak naprawdę był dominacją Radomiaka. Wiadomo, że te statystyki Zagłębia biorą się później z tego, że oni próbowali te straty odrabiać. Zazwyczaj te drużyny rywala, one próbują tutaj te statystyki sobie nabić gdzieś tam w końcówce, tak? No bo muszą, muszą zaatakować. Powiem Wam, że nawet mieli dobrą sytuację, setkę w końcówce meczu, już bałem się, że znowu dziewięćdziesiąta minuta, ale na szczęście Radomiak dowiózł to spotkanie do końca. Wygraliśmy jeden zero. W Ekstraklasie nastąpiły pewne przetasowania na górze tabeli, bowiem Lech Poznań przegrał swoje spotkanie wyjazdowe z Legią Warszawa zero cztery, więc Legia nam tutaj bardzo mocno pomogła. No i Piast Gliwice. Piast Gliwice przegrał mecz wyjazdowy z kolei z Rakowem Częstochowa dwa do zera. Potem wprawdzie wygrał z Arką, no ale póki co jesteśmy liderem Ekstraklasy. Mamy dwa punkty przewagi nad Lechem Poznań, trzy nad Piastem Gliwice i aż siedem nad Legią Warszawa. I prawdopodobnie z układu tabeli, przynajmniej tak wynika na ten moment, te cztery zespoły mogą tutaj walczyć o Mistrzostwo Polski, chociaż wiadomo, że za chwilę to się może zmienić, bo ktoś wpadnie w kryzys, trzy kolejki nie wygra, no i tutaj Górnik, Pogoń już tylko czekają, żeby do tego górnego rejonu tabeli e, doskoczyć. E, tak jak mówię, dzisiaj mamy Śląsk-Wrocław, mecz wyjazdowy. Śląsk-Wrocław to jest ekipa, która zajmuje miejsce jedenaste. Oni aż dwanaście porażek odnieśli w tym sezonie, mają tylko dziewiętnaście punktów, więc cały czas walczą o to, żeby się w tej lidze e, utrzymać. Słabszy zespół, no ale jednak mecz wyjazdowy, więc na pewno musimy tutaj e, bardzo mocno uważać. Z pewnością na ten mecz będę chciał wyjść, e, przynajmniej na początku, e, taktyką cztery jeden cztery jeden. Już ją troszeczkę podrasowałem, dostosowałem do naszego e, Radomiaka. Oczywiście to jest taktyka gdzieś tam analogiczna do tej, którą graliśmy w C S K A Sofia, ale już mówię, z małymi, z małymi zmianami. Więc sądzę, że tak będziemy chcieli wyjść ostrożnie, ostrożnie tutaj sobie spokojnie ten mecz zacząć, a w miarę upływu czasu będziemy się przesuwać do przodu, to też w zależności oczywiście od tego, jaki będziemy mieli wynik spotkania.
Yy, dobra, zatem tak, mamy do tego meczu dni jeszcze sześć, yy, więc możemy sobie tutaj przede wszystkim... Yy, wow, czy ja dobrze widziałem? Lechia przegrała z Cracovią. Kurczę, myślałem, że to jest Lech, a zapomniałem, że Lech przecież przegrał z Legią. I mówię, o, porażka, niestety, niestety nie. Więc tak, tutaj jako, że my chcemy... W ogóle ciężka dla mnie jest sytuacja w momencie, kiedy ja mam dwie różne, zupełnie różne taktyki, tak? Bo mamy taktykę opartą na bezpośrednich podaniach cztery cztery dwa, którą dobrze znacie. Mamy taktykę tą, która zupełnie opiera się na innej, na innej grze, więc tutaj trening jest, jest taką dla mnie zagwozdką, tak? Bo wiadomo, że trenujemy to, co gramy, więc no musimy naprawdę być tutaj ogólni, tak? Na razie, jeżeli chodzi o ten tydzień, to myślę, że tak. Poniedziałek poświęcimy sobie na trening ofensywny, na cierpliwy atak, bo właśnie tak będziemy grali, chociaż nie, w sumie my nie gramy takiego aż cierpliwego ataku, my nie rozgrywamy tej piłki aż tak długo, to jest raczej szybka gra, więc może tutaj damy yy, hmm, atak skrzydłami w sumie możemy dać, bo to też się gdzieś tam pokrywa. Natomiast bardziej by mnie tutaj interesowała faza przejścia yy, w kontekście pressingu yy, i bardzo mocno by mnie też interesowała obrona już od pierwszej yy, linii, czyli gdzieś tam z zaangażowaniem właśnie tych zawodników ofensywnych. Dajmy również obronę zaangażowaną, tak? Czyli oba jakby te aspekty odpowiadają za, za, za grę pressingiem w pewnym, w pewnym tam wymiarze, tak? Technika, wykorzystywanie sytuacji i stwarzanie sytuacji. Myślę, że to będzie w porządku. Tutaj możemy sobie potrenować stałe fragmenty gry. Może rzuty rożne, gramy mecz wjazdowy, być może tutaj będą mieli wrocławianie jakieś stałe fragmenty gry, więc damy rzuty wolne, obrona. W ogóle muszę się za te schematy wziąć. Faktycznie ktoś mi tutaj o tym mówił, o tym pisał w komentarzu, a ja kurczę zawsze o tych, o tych, o tych stałych fragmentach gry zapominam, bo, bo ja się boję, bo ja się w ogóle na nich, powiem wam szczerze, nie znam tak za bardzo. Coś tam kiedyś kombinowałem, ale myślę, że to faktycznie może być dobra droga. Tu ogólny niech zostanie przed meczem, no i przygotowania do meczu, to ja bym poszedł tutaj jednak w, w grę w ataku, tak? Bo, bo a myślę, że z tym Śląskiem przynajmniej punkcik powinniśmy ugrać, no ale ja tutaj jakby, jakby mocno nastawiam się na, na, na wygranie tego spotkania, tak? Bo to jest jakby mój, mój tutaj priorytet, no to jest jeden ze słabszych klubów w lidze. Jeżeli chcemy walczyć o mistrzostwo, musimy takie wyjazdy po prostu wygrywać. Też oczywiście będziemy sobie sprawdzać wyniki pozostałych meczów. Ja aż sobie zerknę w tym momencie. Lech Poznań grał siebie z Wisłą Kraków. Tu nie jest powiedziane, że Lech jest takim zdecydowanym faworytem, bo Wisła krwi potrafi napsuć. Natomiast jeżeli chodzi o Piast Gliwice, to on gra wyjazd z Beniaminkiem, z Zagłębiem Sosnowiec, więc tutaj, tutaj te, te trzy punkty są niemal pewne. Ciężko tu będzie niespodziankę, chociaż Zagłębie też nie jest najgorszym zespołem, bo Zagłębie, słuchajcie, zajmuje miejsce dwunaste. Potrafili te cztery spotkania wygrać, sześć zremisować, więc nie ma tragedii. Widzieliśmy już w historii tutaj naszej kariery gorszych Beniaminków, tak? Więc, więc myślę, że myślę, że stać, stać zespół z Częstochowy na sprawienie niespodzianki, tym bardziej grając u siebie. Dobra, wybaczcie, ale muszę sobie to wszystko tutaj elegancko przeklikać, żeby dostawać te raporty w miarę sensowne i, <coughs> i w miarę, w miarę logiczne. W ogóle chciałem sobie zobaczyć jedną rzecz, bo zespół rezerw i, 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 i bo mi się przypomniało, no właśnie, Hams Faraji, lat dwadzieścia trzy, nie no, z niego już nic nie będzie. Kurczę, gdzieś tam pewnie na drugą ligę on by w takim stanie był całkiem fajnym obrońcą, na, na, na pierwszą może gdzieś tam jako rezerwowy, ale u nas już niestety jemu się nie powiedzie. W ogóle jak jestem przy tych transferach, to chciałbym sobie zerknąć. E, ciekawo mnie zawodnicy, którzy, mm, którzy odeszli. I Matt Rondic, i Matt Rondic, który gra w tym momencie w Celiku Zenicia, to jest zespół z Bośni. No i on w dziewiętnastu występach widzimy, właściwie w ligowych powiedzmy dwudziestu, tak? Strzela sześć bramek, cztery asysty. No, czyli coś podobnego jak u nas. Nie za bardzo tutaj powiedzmy, powiedzmy sobie radzi. Coś tam strzela, wiadomo. Rafał Makowski gra w Chojniczance Chojnice. Patrzymy sobie w tym momencie, on jest na poziomie pierwszej ligi, siedemnaście występów, ale też widzimy bez szału. Tak mnie wzięło, żeby sobie sprawdzić zawodników, którzy dawno, dawno od nas odeszli. Robert Janicki to mnie nie interesuje. To były wypożyczenia. Mike Carvot, tak? On gra w Bruk-Becie i, i teraz jest w rezerwach tego klubu, więc też tutaj kariery nie zrobił. Podobnie jak u nas. Odszedł Mateusz Bykowski, ale to są zawodnicy młodsi, więc też nas nie interesują. Jeszcze sobie zerknę sezon wcześniej. Aha, tu nie było, tu były same wypożyczenia. Dobra. Nieistotne. Lecimy. Warta Poznań, Pogoń Szczecin. Pewnie e, tak jest. Pogoń tu spokojnie wygrywa. Myślę, że Rosołek byłby się w stanie lepiej rozwinąć przy odpowiedniejszym prowadzeniu. Natomiast zainteresowany jest Derby County, <clears throat> między innymi tym zawodnikiem. Derby County występuje w Championship cały czas. No Warta, Warta do spadku, Warta do spadku. Nie wiem jak Wisła Płock, Arka Gdynia, może tam jeszcze z tym Rakowem będą walczyły, natomiast Warta Poznań, ten Beniaminek, absolutnie nieudany sezon. Właściwie wszystko co grają to przegrywają z tego co ja widzę, więc będą mieli, będą mieli problemy. Wstępna analiza nowych juniorów. No i mamy wielu kandydatów na bocznych obrońców. Fajnie, fajnie, ale niestety widzimy, widzimy niestety, że będą problemy, czyli po raz kolejny, kolejny sezon, w którym tych juniorów będziemy mieć po prostu słabych. Teraz jestem ciekaw, bo za chwilkę będziemy mieli wybudowaną bazę treningową. Czy to będzie miało jeszcze jakikolwiek wpływ na, na juniorów w tym sezonie, którzy przyjdą? Czy to już nie? Bo skoro już dostaliśmy ten wstępny raport, to on może jakby ograniczać kwestię tego, że nawet, nawet nasze obiekty, które zostaną chyba dwudziestego trzeciego grudnia oddane do użytku, chyba już nie wpłyną na nic, jeśli chodzi o tych juniorów, więc, więc nic to nam prawdopodobnie już nie da. No ale nic, trudno, już się zdążyłem do tego przyzwyczaić, już jestem jakby nastawiony na to, że muszę, muszę sam, sam tutaj, sam tutaj działać na tym rynku. A nie, przepraszam, trzydziestego, czternastego grudnia, a nie, czternastego, dobrze.
Aha, to już zostało zrealizowane. No to czemu tak słabo z tymi juniorami? Eee, to... Bez sensu w ogóle. No ale zobaczmy, zobaczmy. Informacje o klubie. Baza treningowa poniżej przeciętnej, obiekty młodzieżowe zadowalające. Nie no, to trzeba od razu w ogóle iść w kolejne, bo tu nie ma na co czekać. Rozbudowa obiektów młodzieżowych. Dawaj, dawaj tutaj. No. Pięknie. To i od razu jak tu jesteśmy, to poproszę rozbudowę, może infrastruktury analitycznej tym razem. Zgadzamy się. No pięknie, w ogóle oni się na wszystko zgadzają. A jeżeli chodzi o bazę treningową? No nie, no słuchajcie, w ogóle od razu trzy tematy zostały zrealizowane. Jakie to będą kwoty? osiem milionów, sto dwadzieścia tysięcy i trzy miliony, czyli jedenaście milionów e, zostanie odjęte, jak już oczywiście te plany wejdą w życie z naszego budżetu. No ale nie ma jakby innego wyjścia, trzeba się rozbudowywać. Radomiak będzie klubem europejskim. Tak, tak, idziemy w Europę. Idziemy... Idziemy w Europę, absolutnie musimy to, e, musimy to robić. Kiedy to zostanie skończone? E, to zostanie skończone podobno w styczniu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego lub w listopadzie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli pewnie znowu w grudniu, bo tu, bo tu jak wejdą te plany w życie, to zawsze się to przesuwa o, o te kilka tygodni. No to dobrze, fajnie, fajnie. Będziemy mieli dokładniejsze raporty o naszych rywalach, to przede wszystkim, ale też, też lepszy, lepszą bazę treningową. I o to chodzi. Już z sezonu na sezon będziemy to wszystko sobie rozbudowywać, więc bardzo fajnie. I jeszcze chyba jedną sprawę chciałbym tutaj poruszyć. Wobec tego, że ten nasz budżet yy, jest tak wysoki, to ja nie wiem, czy ja nie zainwestuję, słuchajcie, w... Yy, to ja nie wiem, czy ja nie zainwestuję w, w, w... No dalej, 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 dalej. Dobra. W budżet. Yy, pozostało milion w sumie, więc ja nie wiem, czy ja nie mógłbym tutaj na Europę może sobie tych juniorów rozszerzyć. Trochę skautujemy tą Europę, więc ja myślę, że to nie byłby głupi pomysł. Damy tak. Dzięki temu będziemy widzieć troszeczkę więcej tych, tych zawodników. Natomiast musimy sobie tutaj przydzielić ten, ten budżet może na poziom tak dwóch i pół miliona. O! Żeby nam wystarczyło, nie? Na, na tych juniorów, na ten pakiet juniorski na, na całą Europę. To są spore koszta, bo te dwa pakiety, no one tam kilka milionów złotych trzeba wydawać rocznie. Więc to nie są małe pieniądze. Ale mówię, póki już, póki gramy, tak? Strasburg! Zapraszam na rozmowę kwalifikacyjną. Strasburg, gdzie wy jesteście, Strasburg? Ligę, osiemnaste miejsce. No musimy odrzucić oczywiście to. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy gdziekolwiek, kiedykolwiek z Radomiaka się ruszyli. Wygodnie mi tu bardzo. Natomiast może, może kiedyś reprezentacja Polski. Ale to, to zobaczymy w Smuda Challenge. Jedną z misji pobocznych jest poprowadzenie reprezentacji Polski, więc może tam, może tam. Jednak byłoby lepiej niż tutaj, tak? Może tu lepiej skupić się na tym Radomiaku i nie przedłużać. Ale to mówię, to zobaczymy, no jak dostanę jakąś ofertę z reprezentacji Polski, to będę wtedy nad tym się zastanawiał, chociaż prowadzić klub i reprezentację to dla mnie jest takie kurcze jednak, no niespecjalnie to lubię robić. Jak już to tylko reprezentację i, i tyle, nie? Lech Poznań, Wisła Kraków. Uwaga, jeden dwa. Fantastyczna sprawa. Kapitalna, kapitalna bym nawet powiedział. E, Pogoń Szczecin wygrywa z Legią Warszawa dwa do jednego. Świetne wyniki. No jakbyśmy z tym Śląskiem wygrali, no to mamy pięć punktów przewagi i, i tak sobie jedziemy na, e, na... Gdzie sobie jedziemy? Na okres przygotowawczy zimowy sobie jedziemy. E, Z pięcioma punktami przewagi, no to to jest fantastyczna sprawa, no kapitalne rzeczy, kapitalne rzeczy się tu dzieją i, i byłoby miło ze Śląskiem tutaj ten mecz wygrać. Zobaczymy. Zaraz sobie e, obczaimy troszeczkę, jak ten Śląsk gra e, i co oni tutaj nam zaproponują e, za grę, więc tak, przejdźmy sobie do Śląska. Marcin Brosz prowadzi tą drużynę. Płynny kontratak, cztery dwa trzy jeden szeroko, styl gry standardowo. E, my tutaj też w sumie, w sumie to nie jest taki, no nastawieni jesteśmy na bardzo szybki odbiór piłki, e, więc być może będziemy w stanie tą piłkę odebrać. No jeżeli, jeżeli ten kontratak będzie przebiegał e, prawidłowo, powiedzmy, jeżeli chodzi o stronę Śląska Wrocław, to mamy tutaj zawsze pomocnika odbierającego piłkę, on powinien tutaj asekurować tą linię defensywę. Ja myślę, że jeżeli chodzi o, o taktykę, nie będziemy nic, nie będziemy tutaj nic przestawiać. Zobaczymy, jak to będzie na początku wyglądało. Zerknę sobie szybciutko jeszcze na e, analizę. Tutaj nie jestem jakby... E, tutaj ładnie lewa strona z Rakowem szalała. E, zobaczmy, jak oni zdobywają te bramki. Najwięcej bramek po dośrodkowaniach. To przypuszczam, że podczas tego płynnego kontrataku dużo piłek zostaje rozrzucanych na, na boki, ale też sporo mają tych asyst z podań między obrońców. Dobra. Natomiast najwięcej goli tracą po dośrodkowaniach. Absolutnie my tutaj akurat nie gramy taką taktyką, która by, która by te dośrodkowania premiowała. Wiecie co? Ja zagram sobie cztery cztery dwa, ale z dwoma defensywnymi pomocnikami. Po pierwsze, to nas uchroni przed kontrami w jakiś tam sposób. Po drugie, będziemy grali skrzydłami, a skrzydła to jest nasza bardzo mocna strona, a z kolei Śląsk Wrocław sobie z tym nie radzi. Więc może ja, ja tutaj będę grał taką taktyką. Hmm, tutaj tych bocznych obrońców sobie zostawię na wsparciu. Dobra, myślę, że tak zagramy. Jeszcze sobie zerknę szybciutko tylko na piłkarzy Śląska Wrocław pod kątem w sumie najlepszych tych zawodników. Czyli tak, jeżeli chodzi o najwięcej bramek, to jest Bogdan Mladenowicz i na pewno tym zawodnikiem się będziemy chcieli zająć, bo to jest w dodatku dobry skrzydłowy czy rozgrywający, w zależności gdzie on gra. Jest tutaj Samiec Talar, czyli z piechotą, z Płachetą, przepraszam, te skrzydła, chociaż no Płacheta to akurat statystyki ma bardzo słabe.
Mm, Okej, więc tak będziemy chcieli to rozegrać. Dobra, dobra, więc tak, przejdziemy sobie do taktyki. Instrukcje dotyczące rywali. Mladenowicz, absolutnie tutaj odbiór piłki agresywny i słabsza noga. Tego Briana Martina ja chyba zostawię w spokoju. On dużo nie strzela, chociaż dwadzieścia siedem lat. To jest gość z Hiszpanii. No, wygląda tak groźnie dosyć, ale czy on do płynnego kontrataku tu się będzie nadawał z takimi no, niezbyt ciekawymi atrybutami fizycznymi? Zobaczymy. Mateusz Milek, tu intensywny pressing na rozgrywającym, na rozg- właściwie nie wiem, nie wiem, czy oni będą tutaj mocno używani w takiej taktyce. Płynny kontratak, kurczę, jak to dokładnie, jak to dokładnie będzie wyglądało, ale dobra, dajmy intensywny pressing jeszcze na zawodnikach środka pola. Obrońców nie będziemy presowali, bo oni i tak pewnie te piłki będą rozgrywali dosyć długie przy płynnym kontrataku, tak? Zobaczymy, jak to będzie dokładnie wyglądało. Dobra, no myślę, że tak, myślę, że tak sobie to rozpoczniemy. Za chwilkę sobie zobaczymy nasz skład, jak będzie wyglądał, za chwilkę sobie w ogóle go wybierzemy przede wszystkim. Najpierw jednak poznamy wyniki sobotnich spotkań. W ogóle dziwnie te, te spotkania są ostatnio rozgrywane. Bardzo często się zdarza, że rozgrywane są mecze o tych samych porach, co w przypadku oczywiście Polskiej Ligi jest dosyć dziwną rzeczą. Zobaczcie, cztery mecze o piętnastej trzydzieści, czyli dostosowaliśmy się do warunków angielskich, przynajmniej w tej kwestii. Później już trochę inaczej to wygląda. Piast Gliwice wygrywa z Zagłębiem Sosnowiec. Niestety w pojedynku drużyn, które tutaj walczą o utrzymanie, Wisła remisuje z Wartą, czyli remis nie daje tu nikomu nic. Arka się wybija. Za to, no i Cracovia pokonuje Górnika z Zabrze, jeszcze Zagłębie z Lechią Gdańsk. Tutaj dobrze by było, jakby gospodarz wygrał ten mecz. I tak też się dzieje, dwa do zera. No więc my jesteśmy niezagrożeni, tak na dobrą sprawę. Jeśli, jeśli wygramy mecz, to mamy trzy punkty przewagi nad Piastem i pięć nad, i pięć nad Lechem Poznań. A więc warto by było to po prostu zrobić. Dobra, lecimy. Na bramce Kochalski, na prawej stronie tutaj będziemy grali podstawowym składem. Oczywiście Maksimowicz, Newa na bokach, Plizga i Łasicki w środku. Dwóch defensywnych pomocników, no nie ma Zalika zawieszonego, nie ma Wolskiego, będzie grał Kaput z Furmanem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Prawa strona Markandej, lewa strona Juan Camara, no i wiadomo Kubala, Toruń w ataku. I tak to będzie, słuchajcie, wyglądało w tym spotkaniu. Szybciutko sobie ławkę rezerwowych zapełnimy. No i zobaczmy jeszcze, rzućmy okiem, czy wszystko się tutaj nam zgadza. Kochalski, Newa, Łasicki, Plizga, Maksimowicz, Furman, Kaput, Kamara, Markandej, Toruń i Kubala. Rozpoczynamy zatem spotkanie wyjazdowe ze Śląskiem Wrocław. Oby mecz, który wygramy. Byłoby pięknie, byłoby ładnie, byłoby wspaniale, gdyby udało się to zrobić. Radomiak tu będzie grał na biało, Śląsk Wrocław, czyli gospodarz tego meczu, na zielono. I teraz co my byśmy tutaj chcieli? Co my byśmy tutaj chcieli? Mm, hmm, hmm, no spodziewam się, że jednak wygracie ten mecz, że przerzucicie tą naszą passę i będziemy mieli tutaj zwycięstwo. Eee, Śląsk przy piłce, Płacheta. Płacheta, Puerto, rozgrywają to przez bramkarza, więc na pewno tutaj żadnej akcji e, nie będzie.
Wybija golkiper i przechwytujemy tą piłkę. Póki co oczywiście wynik bezbramkowy. Sędziuje pan Gil. Mam nadzieję, że pan Gil będzie dzisiaj dobrze sędziował i że pan Gil, tu gra ten Musonda, który wielokrotnie nam robił problemy. Maksimowicz, Kubala. Kubala, teraz jest tutaj Kaput, Markandej, Markandej w pole karne. Toruń już było blisko, żeby objąć prowadzenie w dziesiątej minucie tego spotkania. Niestety Toruń zmarnował tą sytuację. Dostał taką piłkę podwieszoną. Ciężko na pewno by było z tego uderzyć. Ciężko mu było na pewno tutaj nadać szybkości tej piłce, która gdzieś tam szybowała wysoko w powietrzu. Kamara, Carlos Neva w pole karne, Kubala i znowu, znowu ta piłka przerzucona nad poprzeczką. Znowu było blisko. Niewiele tych akcji tutaj robimy, ale najważniejsze jest to, że nie dajemy dojść do głosu e, Śląskowi Wrocław. Na drugą połowę będziemy starali się wyjść może troszeczkę ofensywniej. Zobaczymy. Kochalski zagrywa piłkę dobrą na skrzydło do Markandeja. Anglik teraz tutaj zagrywa do środka, jest Kaput, do Plizgi. Na spokojnie sobie tutaj tą piłkę. Oj, rozgrywamy, tu będzie błąd, chociaż Kamara elegancko Musondę tutaj przechytrzył. Toruń, ależ wdał się w dribbling z dwoma zawodnikami i wygrał ten dribbling Markandej jeden do zera. Piąte trafienie w sezonie Markandeja. Ostatnio go troszeczkę zganiłem, chłop się poprawił, strzela gole, w ostatnim meczu też zdobył zwycięską bramkę. No a Toruń, zobaczcie tutaj, jak on wywiódł w pole tych dwóch zawodników. Co to jest za grajek? Markandej i mamy jeden do zera. Fantastycznie. Nasza taktyka, nasza strategia gry na to spotkanie przynosi efekty. Nie ma Śląska, my gramy spokojnie, zachowawczo. Nie szalejemy z tymi akcjami, ale w meczach wyjazdowych liczy się czysty pragmatyzm i to, co się osiągnie na koniec. To, co będzie w sieci, to jest dla nas istotne, tak? To nie jest ważne, czy to jest jeden zero po słabym meczu. Właściwie nie gramy słabego meczu, to słaby mecz to gra Śląsk, który tutaj nie ma żadnych okazji. My gramy swoje, my gramy swoje i próbujemy jakby zneutralizować, powiedzmy, tą grę Śląska. Na razie nam się to udaje, tak? Na razie fajnie to wygląda. Zobaczymy dalej, bo to wiadomo, że zaraz Śląsk tutaj zmieni y, ustawienie, będzie chciał mocniej zaatakować. Kamara, ależ on pracuje w defensywie. To już jest nie pierwszy raz, a może i nawet setny. Kamara, Kamara! Zabrana piłka tutaj dla Dankowski. Fantastycznie tą piłkę odebrał. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem, iż tutaj karnego nie było y, i, i nie sprowokował on groźnej sytuacji. Markandej! Dziękuję Ci, Dylan, że Ty odżyłeś. Dziękuję Ci, ale on na treningach, słuchajcie, teraz poczynia ogromne postępy. Zobaczcie, Dylan Markandej wpada też we właściwy rytm i to mi się podoba. I to mi się podoba. Mamy dwa do zera, wyjazdowy mecz ze Śląskiem Wrocław. Jeszcze raz zobaczmy sobie tą akcję. Kamara na długi słupek, Markandej, a ten co tu robi w ogóle? Ty, kto to jest? Kto to jest? Mi... Co to jest za zawodnik? Milek? Skąd on się wziął? Ja pierdzielę, ty. Pokażcie mi to.
Jedenastka? Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Milek tutaj przybiegł. Dobra, wszystko jest w porządku. Skąd on tu się wziął, mówię? Przecież to jest, kurczę, napastnik i on... Myślałem, że to jakiś dodatkowy ten, zawodnik wbiegł tutaj. Mm, z, może ławki rezerwowych, nie wiem, skądś w ogóle... <laughs> Nie wiem, po co on się tutaj wrócił, tak, nie wiem, może był się napić i, i zabrakło go przy tym stałym fragmencie, nie mam pojęcia. Co to w ogóle za gość? Milek. Tak, to jest środkowy pomocnik, wysunięty rozgrywający. Skąd on tu przyleciał? <laughs> Akcja już w ogóle się kończy, gość biegnie czterdzieści metrów ze swojej pozycji. No dobra, taktyka, zmieniamy, zmieniamy, prowadzimy. Kubik. No, Markandeja to nie... Nie, nie odważę się dzisiaj Markandeja zmienić. Ale mogę dać na przykład Wojtko, mogę grać pta... no mogę dać Ptacka, żeby sobie kilka minut złapał i damy Madarasza za Torunia. A co? A co? Młodzi wejdą, może coś strzelą, może się pokażą. Markandej! Blisko hat-tricka było tutaj. Blisko hat-tricka było Anglika, no ale naprawdę fantastyczny mecz angielskiego lewego skrzyd- prawego skrzydłowego, lewego zresztą też, bo też potrafi grać na obu skrzydłach, więc fantastycznie, naprawdę. Ptaczek, Ptaczek zagrywa piłkę do Wojtko, ten szybko do Markandeja, ale Płacheta to przechwycił. Bogdan, Iru i zagranie do przodu na Szmigiela. Mam nadzieję, że Plizga to, ale to zgasił, ale to przechwycił na pełnym spokoju mimo asysty napastnika, ale teraz trzeba uważać. Musonda, Musonda rusza z piłką, zagrywa do Bogdana, Bogdan tu się uwalnia, tak, Płacheta na lewym skrzydle, Płacheta do Bogdana, Bogdan i Kochalski przerzuca piłkę nad poprzeczką. No niepotrzebne są nam dramaty w końcówce, tym bardziej, że mieliśmy cały mecz pod kontrolą przez siedemdziesiąt minut, więc absolutnie tutaj musimy, musimy uważać. Żiwulicz, Żiwulicz, możemy zejść na y, ostrożną mentalność, możemy tak naprawdę też, chociaż już jest za późno, bo zrobiliśmy zmiany, przejść na tą taktykę ostrożniejszą troszeczkę, ale w sumie tu mamy wszystko pod, tak jak mówię, y, pod kontrolą, więc kurczę, myślę, że zostaniemy przy tej taktyce i będziemy chcieli to kontynuować. Szmigiel, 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 ale dribbling teraz! No i to jest niesamowite rzeczy tutaj się teraz zaczynają dziać. Dobra, zejdę na tą ostrożną, bo widzę, że tutaj możemy mieć problemy w końcówce meczu z tym Śląskiem. No dobra, zrobiłem trzy zmiany, okej, okej, może to jest wina tego, może to jest wina tego, że weszli młodzi zawodnicy na boisko, bo tu Wojtko chyba też był jednym z tych, który nie potrafił już tego Szmigla zatrzymać. No ale to nie powinno tak wyglądać, kurczę, no to nie powinno tak wyglądać. Powinniśmy tutaj absolutnie... Yy, absolutnie tutaj grać swoją piłkę dalej, robić wszystko, żeby strzelić kolejne bramki. Ja tu widzę, że widzę, że Śląsk się zaczyna rozpędzać i, i to bardzo mocno. No i teraz potrzebna by była tutaj jakaś reakcja. Panowie, no nie wiem, skupcie się, bo to, bo to zaczyna wyglądać źle i jest dziesięć minut do końca meczu. Więc Śląsk na pewno tu... I to jest znowu to jest ta sama sytuacja, co w meczach poprzednich, czyli końcówka meczu i gdzieś te statystyki, gdzieś w ogóle nagle zespół rywala zaczyna odżywać. Cały mecz jest gnieciony, cały mecz, może gnieciony to za dużo powiedziane, ale cały mecz nie potrafi odzyskać kontroli nad meczem. Nagle końcówka i, i wielkie, wielkie przebudzenie. I teraz ech, myślałem już, że może coś się złego zdarzy, ale chyba nie. Chyba Markandej tutaj się rozpędzi, tu jeszcze będzie faul, cenne sekundy i będziemy mieli prawdopodobnie Koniec meczu za chwilkę, mam nadzieję, bo ta bramka kontaktowa zupełnie niepotrzebna, zupełnie taka, która gdzieś tam, no wydawałoby się, że ten mecz był wyrównany po statystykach. No nie był wyrównany, nie był wyrównany, Radomiak po prostu zagrał tutaj naprawdę, naprawdę skutecznie i tego nam było potrzeba. Także... Ale troszeczkę ich zganimy. Nie wolno cały czas chwalić piłkarzy, tak? Troszeczkę trzeba tutaj elementu psychologicznego w to wrzucić. Dobra, kończymy rundę jesienną. Radomiak jest na miejscu pierwszym. Radomiak zgodnie z planem tutaj trzy punkty przewagi nad Piastem Gliwice, pięć punktów przewagi nad Lechem Poznań i ja mam nadzieję, że ta nasza przewaga punktowa będzie cały czas rosła i że będziemy mieli tutaj naprawdę fajny, e, fajną rundę wiosenną. Nie ma już niestety europejskich pucharów, skupiamy się na lidze, e, gramy w piłkę, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A teraz przypominam, że przenosimy się do e, Smuda Challenge i tam sobie rozegramy rundę jesienną e, Widzewem Łódź, potem wrócimy znowu do e, Radomiaka. Będziemy tak się zmieniać co pół, e, co pół sezonu. Dziękuję Wam serdecznie, życzę miłego czwartku, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!